O sztucznej inteligencji mogliśmy usłyszeć już kilka miesięcy temu, ale czy byłaby ona zdolna do przejścia Minecrafta, dodatkowo w jak najszybszym czasie? Żeby się o tym przekonać, stworzyłem kompletnie nowy świat i na samym starcie postanowiłem zadać jej kilka pytań. Dobra, więc spytamy się jej, jaka jest według ciebie najlepsza taktyka na przejście gry Minecraft. Najlepsza taktyka przejścia gry Minecraft może się różnić w zależności od stylu gry i osobistych preferencji gracza. Minecraft to gra o otwartym... Aaaa! Zbieranie surowców. Budowa schronienia. Daj mi radę od ciebie. Chcę wiedzieć, ty, AI, przeszłoby Minecraft. Tak jej napisałem. Oczywiście chętnie ci pomogę, to kilka... Jak sztuczna inteligencja mogła podejść do gry. A więc dobra, kolejny krok to eksploracja, zdobywanie surowców. Eksploracja i zdobywanie surowców, czyli w skrócie musimy wkopać się i zdobyć jakiekolwiek pożyteczne surowce, takie jak węgiel, żelazo, diamenty, no wiecie, o co chodzi. Minęło już minuta od rozpoczęcia challenge'u, więc zobaczymy, w jak szybki sposób ja jakby przejdzie grę. Montażysta da jakiś timer na pewno, no i w skrócie, no widzimy się, jak już coś AI znajdzie, nie? W sensie ja, ale jakby przez AI, no bo AI by to zrobiło, o, gdyby grała. AI by to zrobiło, gdyby grała, kopałaby się po prostu i... no i co? No i by szukała surowców. Kurde, kilof mi się rozwalił, widzowie, no nie wierzę, nie? Trzeba nowy skraftować. A, czekajcie, a no, sztuczna inteligencja oczywiście, żeby skraftowała nowy, no przecież, że tak. <laughs> Znając życie nie, ale <laughs> kogo to interesuje? Jest, widzowie, znaleźliśmy żelazo, tylko że problem w tym, że nie mamy kamiennego kilofa, ale spokojnie, już go tworzymy, a nawet dwa zrobię. Tak na wszelki wypadek, na pewno by sztuczna inteligencja zrobiła dwa. No i zobaczymy, jaki będzie kolejny krok od sztucznej inteligencji. Gdzie następnym krokiem jest farma i hodowla, więc zrobimy jakąś szybką faremkę. Tak więc dobra, widzowie, zebrałem trochę dirta, jak widzicie, jak możecie zauważyć stąd. Postawiłem tutaj, aby zrobić farmę, ale idzie tutaj jakiś clipper, więc sztuczna inteligencja odpowiedziała nam jakby, więc sztuczna inteligencja wkopałaby się na pewno, więc sztuczna inteligencja mówiła, aby zrobić schronienie jakieś, więc po prostu wkopię się pod tą farmę. Nie wiem, na jakich ona kordach była, to było najgorsze. Albo zdając życie przeczekam noc, tak, przeczekam raczej noc. No i wyjdę, jak już będzie dzień, nie? Więc widzimy się już za sekundę. Dobra, więc widzę, już prawdopodobnie powinien być dzień, chociaż może jeszcze nie być. Dobra, jest, a jest już dzień, dobra. Jest git, wszystko się jara. Dobra, widzowie, więc jeśli chodzi o motykę, to już ją właśnie tworzymy w tej sekundzie. I na szybko sobie posiejemy jakiś ten, widzę, jakąś trawę, którą znajdziemy, no bo nie można zdać z głodu, nie? Bo zaraz mi się sprint kończy. Dobra, sorry, sorry, nie owieczko, tylko krówko.
Ale muszę to zrobić na potrzebę odcinka. I przepalimy to, bo potrzebuję, bardzo potrzebuję tego jedzenia, nie? Ale że akurat ta krowa mi się pojawiła, no to jest moje zbawienie, nie? Dobra, jeszcze nie będę tego używał, nie będę tego jadł w sensie. No i co, dokończę farmę, poczekam na chlebki oraz zobaczymy, jaki by był następny krok wykonany przez sztuczną inteligencję w jak najszybszym przejściu gry. Dobra, widzę, więc zboże już urosło. Trochę musiałem się naczekać, aby to zboże urosło. Tym bardziej, że nie było w pobliżu wody. No i w skrócie, no jeszcze to jeszcze nie urosło i nie wiem, czy ono urośnie w ogóle. Jakkolwiek, bo tak długo naprawdę czekałem. Godzinę musiałem czekać, nie? Żeby to jakkolwiek urosło. A o zebraniu wody nie pomyślałem, więc zobaczymy, nie? Jeżeli urośnie, to urośnie, jeżeli nie, no to trudno. Na razie zostawiam to jak jest. No i w skrócie tyle. A i widzowie, zasieję od razu nowe, nie? Dobra, teraz kraftujemy i idziemy zebrać wodę. Na szczęście tutaj mamy jakieś lodowisko szybkie, więc na szybciutko sobie zebrałem stąd wodę. Dobra, idę jeszcze raz po wodę, widzu, aby było nieskończone źródełko. Dobra, widzę, więc ja już jestem po dosłownie chwili. Trochę tego urosło, na przykład tu jest już gotowe. Tak samo jest gotowe, ale tu jeszcze nie dorosło, więc o nie, jeszcze są potwory, widzowie. Kraftujemy szybko chlebek i stąd uciekamy, nie? No i następny etap to będzie lutowanie jaskiń, więc staram się jakoś znaleźć i dam wam znać co i jak. Dobra, widzowie, no mam nadzieję, że długo szukanie jaskiń... Jezu! Miałem mówić, że długo szukanie jaskini nie zajmie, ale... Co? Że od razu pode mną była? No dobra, zbieramy to, co jest, no i przechodzimy do następnego etapu, nie? Jakby mi się to coraz bardziej zaczyna podobać. Wszystko idzie tak, jak po AI myśli, ale tu jest dużo mobów. To jest tragedia, jak tu jest dużo mobów, nie? Chyba będziemy musieli, widzę, stąd spierniczać, w sensie bierzemy to, co najważniejsze. O nie, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Przestaje mi się to podobać. No chodźcie tu, chodźcie tu, zapraszam. Zapraszam do tańca. Dobra, ja chyba stąd uciekam, nie? Bo co jak co, robi się tutaj coraz bardziej niebezpiecznie. No i co? Jak mi się uda znaleźć jeszcze jakiegoś cave'a, to będzie spoko. Jeśli nie, no to trudno i przejdziemy już do kolejnego etapu, nie? Widzowie, no nie wiem, ile ja już tak kopię, naprawdę, to jest tragedia, nie? Że nic nie da się znaleźć tutaj. O! Co? Normalnie cave'a znalazłem! To się nazywa... To się chyba Mineshaft, widzę, nazywa. Co ty gadasz? Gadaj, że tu coś jest, nie? Ja cię chwyca. Widzę, kopałem tam bardzo długi tunel. Wyszedłem w górę, zacząłem się kopać bardzo długi tunel, dosłownie ze 150 kratek tunelu i znalazłem po prostu mineshafta, tak o, kopiąc się. Przecież to jest coś pięknego, no mówisz i masz, nie? Niestety, to nie ja dzisiaj przechodzę grę, tylko sztuczna inteligencja, więc <laughs> gdybym ja tak przeszedł grę ładnie, to by było serio ładnie. Ale znając życie, jak ja miałbym przechodzić Minecrafta, speedrunować, to nie wchodziłbym w Minecrafty, tylko od razu po prostu leciał, starał się lecieć do Netheru, nie? Ale już niebawem, ponieważ następnym krokiem jest, widzowie, walka i ochrona przed potworami. No to to już robiliśmy, więc można to zaliczyć, bo widzowie, walczyliśmy z potworami.
Tylko że zrobiliśmy to krok wcześniej, przed tym. I teraz będzie, widzę, twierdz i innych struktur. Widzowie, teraz będzie wchodzenie do netheru, więc musimy poszukać jakiejś lawapulki. O nie, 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 tylko nie szkielet, tylko nie szkielet, proszę, nie, nie, nie. Co jest? Ja aż tak, widzowie, wyszedłem, że ten. Tam jest moja farma, widzowie, gdzieś. Tak, tam jest moja farma. Ej, jest statek, widzowie. Nie. Sztuczna inteligencja nie powiedziała nic o statku, więc nie wiem, czy mogę tam pójść, widzowie, nie. Ale tam gdzieś zacząłem i przyszedłem ze 150 kratek dosłownie. I byłem cały czas pod jeziorem teraz. Tam miałem gdzieś farmę, tam gdzieś dalej. O, tam za tym jest farma. A tam jest statek i nie wiem teraz zbytnio, co robić, nie? Nie wiedziałem, co zrobić, także postanowiłem zagrać trochę wbrew zasadom challenge'u i pozwoliłem sobie na zlutowanie statku. Dobra, widzę, więc lecimy sobie już zlutować ten statek. Mam nadzieję, że przynajmniej tam będą jakieś przydatne itemy. Czy ja go właśnie ominąłem? Tak, ja go właśnie ominąłem. Bym poleciał za daleko, a on jest już tutaj dosłownie. I co w nim będzie? Nie wiem, jak się w ogóle do niego dostać. Chwila. Wait, wait, wait. Give me one second. Ty, no tutaj nic nie ma w tym statku chyba. O, pyk, rozleję sobie wodę elegancko. Tutaj trapy można by było robić. To jest domek, a nie jakiś statek, nie? A nie, jest coś. Jest skrzynka, której się nie da otworzyć. Dobra, uwaga. W tej skrzynce nic nie ma. Co jest, że nie wylatują bloki? Chwila. Dobra, widzę, nie wiem, był jakiś lag w skrócie. No i już powinno być wszystko git. Więc otwieramy tą skrzyneczkę. I mamy tak, pióra, tutaj jest mapa i kompas. Znaczy nie kompas, tylko, Jezu, ten, zegar, zegarek, widzowie. Mamy zegar, który nam pokazuje porę dnia i nocy, więc to jest spoko. Aktualnie jest mniej więcej tak plus minus, widzowie, 12, plus minus jest tak 11, 12 rano. Tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje, nie wiem, czy tak jest tak naprawdę. No i pójdziemy sobie szukać portalu do Netheru. Nie wiem, ile nam to zajmie, ale jeśli jakiś znajdę, to dam wam po prostu znać. Uznałem, że same szukanie lawy pulki na kordach zajęłoby zbyt długo czasu, więc pozwoliłem sobie na wpisanie komendy locate biome, aby zobaczyć, na jaki teren mnie tepnie. I nie zgadniecie, co się wydarzyło. Dobra, widzowie, z racji tego, iż po prostu na tym biomie nie ma żadnych lawapulek, no nie ma opcji, że tutaj się cokolwiek zrespi, to pozwolę sobie wpisać komendę locate biome, to pozwolę sobie wpisać komendę locate biome i po prostu stabujemy sobie jakikolwiek biom i się do niego tepniemy. Uwaga, i gdzie nas zrespi? Mam nadzieję, że w jakieś spoko miejsce. Mogą była lawa pulka gdzieś w pobliżu. Dobra, nie wiem, czy na tym biomie jest jakby 100% pewność, że jest lawa pulka. Dobra, losuję jeszcze jeden. Oby, proszę, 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 proszę. Dobra, proszę, żeby to była lawa pulka. Gdzie ja jestem? Ja latam. Mam zegar. Zegarem wszystko zrobię, patrz. Wyrzucam zegar, człowieku. O, wyrzuciłem Voida. Spadł do Voida, widzowie. Aha, ja sobie z tym żartowałem, że spadł do Voida. Aktualnie sytuacja nie wyglądała za ciekawie. Nie dość, że zginąłem i straciłem wszystkie itemy, to w dodatku nie znalazłem biomu, na którym jest lawa pulka. Ale plus tego taki, że odnowiło mi się jedzonko, więc zebrałem wszystko z farmy i udałem się w poszukiwania. Dobra, widzę, więc już tutaj chodzimy, zbieramy jakby.
Witaj, przybyszu, czy się przypadkiem nie zgubiłeś?
Owszem, nie mam pojęcia, gdzie może być biom, w którym jest prawdopodobieństwo pojawienia się lawapulki. Jesteś w stanie mi powiedzieć?
No to trzymaj tutaj parę prostych zadań, mam dla ciebie i dopiero jak je wykonasz, to będziesz mógł się do mnie odzywać.
No, bierz drewno i przerób je na deski, tak jakbyś miał ich przynajmniej stack po skraftowaniu.
Okej. Klikam gracza.
Pokonaj najlepszego gracza stone. A, no to chyba mnie czeka długie kopanie. Nie wiem, jak mi się to uda. A, chwila, muszę schować tego stone'a, którego miałem do jakiejś skrzyneczki, więc muszę na początku ją zrobić. Okej. No to co? Czas zacząć tą przygodę. O nie, widzowie. Skończył mi się kilo, muszę zrobić nowy. Zrobię tak na wszelki wypadek ze dwa, bo nigdy nie wiadomo, co mnie czeka. Ale już mamy ponad połowę, więc myślę, że będzie git. Chwila, 64 plus 64 to jest 128. Czyli... O Jezu, tam pająk chodzi, jakie to było mroczne. Czyli 128 plus 72 to jest 200, tak? Mam wykopać ile? 200 stone'a, dobra. I mam zombiaków za sobą. By the way, jestem na rozszerzonej matmie. <laughs> Więc grubo, no, rozszerzona matma, trzeba zbierać, nie? Ale dobra, no. W skrócie mam 72 tego zbierać jeszcze, czyli 64 plus... Czyli stack plus 8. Tak, stack plus 8. Możecie mi zombiaki zostawić? Tak z czystej uprzejmości, o może tak powiem. Dobra, widzu, ostatnie dwa stone'y i mamy to. 200 stone'a wykopane. A moim kolejnym zadaniem będzie zbierz drewno i przerób je na deski, tak abyś miał ich przynajmniej stack po skraftowaniu. No to czas zacząć robić. Ej, no serio takie easy? Nie spodziewałbym się. No i ostatnie, trzecie wyzwanie brzmi następująco. Pokonaj najlepszego gracza, którym jest... No Zip! No chyba nie! No, nie! No chyba nie! Powaliło cię? Chłopie, co ty tutaj robisz? Chciałbyś się, nie wiem, powiedzieć?
Aha. Nie wiem, co mam.
Ej, bo creepery!
<laughs>
O, ej, zlikwidowałem cię, a ty miałeś jeszcze dwa koksy. Znaczy dwa refy. Po zlikwidowaniu Noziba chodziłem po mapie, aż nagle pojawił się Seebeq. No co jest?
Słyszałem, że zlikwidowałeś Noziba, czy to prawda?
No powiedzmy.
W takim razie trzymaj tu kordy, ale bądź czujny na to, że w każdej chwili może na ciebie ktoś wyskoczyć.
Aha, mhm. No dobra. No to lecimy na kordy, no co ja mam mówić. Jakiś czas temu na craftmc.pl wystartował nowy tryb, czyli Earth SMP. Został on zastąpiony trybem Plemię SMP, ponieważ poprzedni tryb nie cieszył się zbyt dużym zainteresowaniem. Na trybie istnieją również prace, gdzie wiadomo na sam start jesteś bezrobotny. Kiedy zrespisz się na spawnie, twoim oczom ukażą się rzeczy typu jak zacząć, a po prawej stronie i za tobą znajdziesz przykładowo kowadło levelu 18, dostępne dla każdego gracza i topki serwerowe, na których nawet ty masz szansę się znaleźć. A ty na co czekasz? Klikaj w guzik od RTP i zacznij swoją przygodę na Earth SMP. Dobra, widzę, nie wiem dlaczego, ale brzmi to dla mnie dość podejrzanie, ale minus 1100 na 1250 powinienem być już niedługo. Dokładnie tak, jestem minus 1100. No troszeczkę już widzowie tutaj sobie chodzę i staram się tego znaleźć, ale po prostu szukam, szukam i nie znajduję. Czekajcie, tak? To powinno być gdzieś tutaj? Co to jest? Co to są za skrzynki, widzowie? To jest jakaś zasadzka? To brzmi trochę jak trap, nie? Bo jak Sebek sobie z Nozibem coś uroili, jakiegoś trapa, ja się boję tego trochę otwierać, ale... Dobra, zrobię to tak dość bezpiecznie, mam nadzieję, że nie wybuchnę cały. Jak wybuchnę, to najwyżej będzie po odcinku, widzowie. Nie mogę tego otworzyć. Jezu, otworzyłem. Ej, nic nie wybucha. Dobra. Dobra, najwidoczniej to nie był żaden ten, widzowie. Mam Fire Aspect dwójkę tutaj. Mam nadzieję, że też nie są żadnym trapem. Mam diamencika, dobra, jest kozacko. Mam pierwszego diamenta. Mamy całą zbrojkę z Noziba oczywiście, no bo co mi patrz, mamy name taga. Ej, szczerze, napiszcie mi w komentarzu, jak możecie, od kiedy, od jakiej wersji to się respi, nie? Chyba że to oni mi to zrobili, no nie wiem, czy ja to ten, czy oni to znaleźli, czy oni to sami zrobili, ale tak szczerze wydaje mi się, że to się zrespiło samo. Chyba że faktycznie mi zrobili taką niespodziankę, znaczy nie wiem, bo oni chcą mi uprzykrzyć bardzo rozgrywkę. Oni chcą mi bardziej uprzykrzyć rozgrywkę, nie? Niż naprawić, więc nie wiem, czy by zrobili coś takiego. Chyba że się okaże, że na przykład ten pod tym będzie nagle TNT i nie chcę, aby się tak stało, więc chyba to rozkopię. O nie, nie zrobiłem sobie, widzowie, tego. Zapomniałem wziąć ze sobą łopaty. W sensie w ogóle jej nie robiłem, bo nie była mi potrzebna. Ale flint się też dość przyda. Nie widzę tu żadnego TNT, więc chyba jest bezpiecznie. A mogę to też rozwalać, to by było... Rozwalanie, widzę, było mądrzejsze. Jakby... Rozwalanie jest dużo bardziej mądrzejsze, więc nie wiem po co ja, co nie wiem, co chciałem z tym zrobić w ogóle. Zamiast rozwalać, najłatwiej i najbezpieczniej jest rozwalać, więc po prostu będę to rozwalał, żeby się nie okazało, że w którymś faktycznie jest TNT. Mamy tutaj refy nawet. Co jest grane, widzowie, nie? Torcze mi się nie przydadzą, chociaż do oświetlenia jakichś mobów mogą mi się przydać faktycznie. Nie uznałem, że mi się nie przydadzą, bo mam Fullbrighta, nie? Teraz mamy kolejne diaksy i znowu powinienem to rozwalić, bo naprawdę, jeśli się okaże, że w jednym z tych jest jakiś trap, to będzie przypał. Dobra, mam nadzieję, że tak się nie miało okazji. Dobra, biorę ten crafting, bo może mi się później przydać. Za co by to wziąć? Wezmę za to, bo nie będę i tak na razie sadził, póki co. Na razie to naszym celem jest znalezienie portalu do... No niestety, no nie będzie łatwym zadaniem prawie... Nie wiem, czy to było zaplanowane, widzowie. Przez nich ta dziura. <laughs> Ewidentnie tak. Szczerze mam nadzieję, że już ich nie napotkam na tego. Ej, co jest? Miałem mówić, że ich nie napotkam na drodze, a tutaj lawa pulka jest. Dobra, widzu, tylko pytanie jest takie.
Oczywiście, oczywiście wiem, jak zrobić z lava pulki tego, portal do Netheru. To nie tak, że teraz sobie wchodzę w Google i to sprawdzam. Dobra, widzę, wpisałem już, jak zrobić portal z lava pulki i oglądamy, bo no.
How to build a speedrunner's nether portal in less than a minute. For this, you'll need to find yourself a lava pool, and you'll also need a water bucket, some blocks, a pickaxe, and of course flint and steel.
Dawaj. Szybko, szybko.
First off, find a side of the lava pool, place at least 4 lava blocks in a row like this.
Dobra, to chyba mam.
Then place a block like this, leaving at least one lava block.
Chyba. Dobra, widzę, to chyba ma sens. Stawiamy, a więc tutaj. Dobrze mówię? Tutaj? Nie, chyba nie tutaj. Jezu, mam nadzieję, że tego nie zwalę, nie? Chwila, dobra, tu się odnowi lawa, więc tak, stawiamy tak. Teraz water bucket, którego nie mam, a nie mam. Dobra, uff, mam jakiś cud, ja mam water bucketa, bo wziąłem sobie z tamtej, widzowie, z tamtego biomu, jak jeszcze byłem, przed pójściem tutaj. Więc robię coś takiego chyba. Teraz robię tak. Dobra, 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 to działa chyba. Mówię chyba, bo nie wiem, co ja robię w tym momencie. Chwila. I poradnik się sprawdził, nie? Nie, nie wiem, ja muszę skraftować. Jak się kraftowało flint and steel'a, widzowie? Flint and steel. I mogę skraftować flint and steel'a idealnie, bo mieliśmy, widzowie, tego. Jezu, jaki fart, że gravel tam był. I akurat mi starczyło i żelazo. Coś pięknego, serio. Więc teraz odpalamy i wchodzimy do Netheru. Ja cię chwyca. Szczerze, nie sądziłem, że będzie to aż takie łatwe. Tylko teraz byleby sobie poradzić w Netherze, nie? Jezu. Już myślałem, że jest tragedia, nie? A mogłem sobie wziąć swoją drogą. A nawet wiaderka sobie chyba nie wziąłem. O, no to teraz trzeba znaleźć fortecę, to? Żeby znaleźć blazy, te pałki i ogarnąć sobie po to, aby do endu trafić jakkolwiek. Dobra, więc już będziemy wychodzić raczej z netheru. Ale co jest? Trafiłem na wraki portalu. Bardzo fajne itemy. Nawet nie wiem, czy nie lepsze od moich aktualnych, tak szczerze. Założę sobie je, bo jak szczerze miałbym się jeszcze klepać w tym filmie, to wolę być bardziej jakby ubezpieczony. Bardziej... To wolę mieć więcej pewności, że będę bardziej uzbrojony, nie? No Jezu, co się dzieje? Wróciłem z Netheru i widzu, mam kolejne zadanie od sztucznej inteligencji. Co jest? Chwila, chwila, chwila. Potem muszę upewnić się, że wróciłem bezpiecznie do Overworldu. I czy nie czyhają żadne niebezpieczeństwa na mnie. Są to tylko zombiaki, więc to nie jest jakieś duże niebezpieczeństwo, tak szczerze. Weszły sobie do Netheru, więc niech sobie wchodzą. No i fajnie, bo tutaj mam jeszcze żelazo, to się przyda. Wiadomo zawsze. No i dobra, no, co mam powiedzieć, nie? Lecimy, za dużo tych kilofów trochę zrobiłem, ale póki je mam, to trzeba korzystać z nich. A nie z diaksowego, więc wyjdę po prostu na ląd i no już zobaczę kolejne jakby... I zobaczę już kolejne postanowienie od sztucznej inteligencji, co mam robić dalej. O Jezu! Znalazłem trasę, żeby jakoś stąd wyjść, ale pod nami był centralnie ocean. Bardzo było ciężko, troszeczkę się z tym pieprzyłem tam w podziemiach. Lecimy, no będziemy tego szukać. Kraftuję sobie przy okazji, bo ten... Że wcześniej w Netherze mam jeszcze zapomniałem powiedzieć, że się wytradowałem z tym chłopem, co się mu rzuca złoto. Nie wiem, jak to się nazywa, tak szczerze. Wciąż noc, co mi się bardzo nie podoba. Chciałbym skraftować łóżko, ale nie ma żadnej owcy, więc...
Chyba będę musiał się po prostu... Będę musiał się zbudować. Chwila, chwila. Myślę, że tutaj już mnie nie dorwią. Przeczekam, no raczej nie przeczekam nocy, po prostu robię to, co dalej mi sztuczna inteligencja każe. Szukanie twierdzy Endu w Minecraft jest ważnym etapem w przygotowaniu do walk ze smokiem Endu i zdobyciu jaja smoka. Oto kilka kroków, które pomogą ci znaleźć twierdzę Endu. Zebranie zasobów, zanim Enderpera, będziesz pisać Enderpera, portal do Endu. Enderpery można zdobyć, zabijając Endermanów lub handlując piglinami. A właśnie, z piglinami się wytradowałem, zapomniałem wam to powiedzieć, widzę. Uzyskanie Blaze Powderów. To z Blaze'a widzę zdobyłem w Netherze. Aktywacja End Portali. Wybierz odpowiednią ilość Ender Eyes, zazwyczaj potrzebujesz 12, a następnie użyj ich, aby aktywować portal do Endu. O nie, oby nie. Mam, widzę, 14 tylko. Ale nie będzie dobrze, jak któryś mi pęknie. Śledzenie Ender Eye. Po aktywacji Ender Eye już zacznie unosić się w powietrzu i poruszać się w kierunku twierdzy Endu. Możesz śledzić ich ruchy, aby odnaleźć położenie twierdzy. Pamiętaj, że Ender Eye mogą się złamać po użyciu więcej, więc miej ich kilka zapas. To było bardzo agresywne napicie się wody, jak coś. Montażysta wkleja jakiegoś mema. <laughs> Podłączanie za Ender Eye. Śledź Ender Eye aż do twierdzy, git, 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 wykopanie się twierdzy. No to tyle to wiemy, widzowie. Walka ze smokiem. To już dalszy etap rozgrywki. Póki co szukamy, gdzie to jest. Wiem, że widzu miałem przeczekać noc, ale tak szczerze nie opłaca mi się czekać nocy. Bo ja i tak się z nim poradzę. O, i zrobię mi z niego łuk, więc sobie to sobie chętnie przytulę. Tylko za co by to wziąć? No i następnie zacząłem szukać Strongholda, którego znalezieniem się troszkę męczyłem. Wcześniej jak tutaj cykałem, widzu, jakby to eye of tego, to zatrzymywało się tutaj i nie wiem, czy w tym miejscu dokładnie nie ma Strongholda. Ale nie wiem, gdzie jest, nie gadajcie, że mi przypadło to ten... Jak mi przypadło to oko, to trudno, już wywalone. Miejmy nadzieję, że, nie wiem, nie będzie tam większej ilości miejsc do zapełnienia niż 12. Ja mam przynajmniej taką nadzieję. Oby to było tutaj, bo ja się nie zamierzam wkopać gdzieś dalej. Naprawdę, widzu, nie wiem, co się dzieje, człowieku. Jestem w jakiejś bibliotece. To jest chyba Stronghold. Tak mi się wydaje. No nie wiem, nigdy widzę, nie przechodziłem Minecrafta, więc nie wiem, ale wygląda mi to na totalny, totalny Stronghold. I nie wiem, gdzie to jest. Jeszcze raz powtarzam wam, widzu. A tam są te creepery, to tego na pewno nie będzie. Może tu? To jest tutaj? Ja cię chwycę jeszcze silverfishe. Tego mi jeszcze brakowało. Ja cię chwycę, co oni robią? Co one robią? Nie, to jest za trudne, widzowie. Dobra, jest git. I ile jest tych, widzu? Ile jest tych, to muszę wiedzieć. Chwila. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Trzy jest! Dobra, wystarczyło mi to.
Wystarczyło mi to, widzu. Dałem radę. Nie wiem w jaki sposób, z jakimi trudnościami, ale dałem jakoś radę. Tu jest jeszcze skrzynka, odbiorę sobie. No i co? Chyba wchodzimy. Chyba czas wejść. Dobra, widzu, w takim razie jazda. Wchodzimy do endu. I co jest grane? Są to jakieś drabinki. Nie ma tu nikogo, więc jest spoko. Dobra, widzę, więc kraftujemy drabinki. Nie pamiętam, jak się to dokładnie... A, dobra, tak się robiło. Mam trzy drabinki, czy mi wystarczy? Raz, dwa, trzy i Nozip dołączył do gry. Co jest? Czyli jednak ktoś tutaj chyba będzie. Jesteśmy tylko obaj na serwerze. Czekaj, ja mam walkę z Endermanem, dobra, pokonałem go. No to pomóż mi może tego, zjednoczymy siły i pokonamy smoka. Bo wiem, że na początku nie miałeś może do mnie jakiegoś dobrego nastawienia, ale może teraz się dogadamy, co to na to?
Tak jest.
Tak? Czyli jesteś za. Dobra, ale ogólnie mamy do zniszczenia chyba jednego krystala, nie?
Chyba tak.
Z tego, co tam widziałem. Ty wybijałeś wcześniej te krystale, czy o co chodzi? Że ich nie było. Czy same zniknęły? Tak o. Teraz rozwalam krystala. I wszystkie endermany są na mnie sfokusowane. Stary! Stary! Sojusz, sojusz! Kto sojusz TPA? Patrzcie, patrzcie.
Dawaj te się do mnie i cię nawalę. Aha.
Nie! <laughs> Ja pierdzielę, jestem od początku tutaj. Czy wyszło? Szczerze? No cóż, to wyszło jak wyszło, widzu. Do następnych, trzymajcie się i siemka. A, no i jeszcze taka puenta. Ten cały challenge był ustawiony, ułatwiałem sobie go poprzez cheatowanie, czyli po prostu brałem itemy z Creative'a. Ciekawe w sumie, ile osób uwierzyło, że zagrałem ten challenge legitnie.